Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na film specjalny, bo dzisiaj mijają trzy lata od kiedy wrzuciłam pierwszy film na YouTube'a, czyli Radzka obchodzi trzecie urodziny. Także wszystkiego najlepszego dla mnie. Przez ten czas wrzuciłam na YouTube'a prawie czterysta filmów. Dziękuję Wam za to, że mnie oglądacie, za to, że ze mną jesteście, że komentujecie i że bierzecie czynny udział w tworzeniu Radzki. Powiem Wam, że mm, nawet nie wiem, kiedy te trzy lata minęły i zaraz zaczyna się kolejny rok, który zapowiada się bardzo ekscytująco, bo będzie dużo Radzki w terenie, będą różne inne projekty i jestem bardzo ciekawa, co kolejny czwarty rok mi przyniesie. W każdym razie wszystkiego najlepszego dla mnie, ale dzisiejszy film nie chciałam, żeby był taki sentymentalny, żeby nie było podsumowań, tylko chciałam Wam opowiedzieć o pewnym marzeniu, które zrealizowałam właśnie z okazji swoich trzecich urodzin. Mowa tutaj o tym, co mam na sobie, czyli o płaszczu, który stworzyłam wraz z marką em em szop i który możecie od dzisiaj kupić. Ten płaszcz to jest takie moje dziecko, mój projekt, to jest sto procent ja, to jest mój oryginalny wzór, moja tkanina, to jest pierwsza jakość, pięknie odszyty i jest do kupienia w rozmiarach S, M i L, czyli trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, czterdzieści. No i niestety jest w bardzo wysokiej cenie, bo jest do kupienia za osiemset złotych. Ja wiem, że ta cena to jest cena dla bardzo wielu z Was zaporowa, jest mi z tego powodu bardzo przykro, ale niestety, jak się okazało przez te kilka miesięcy, kiedy tworzyłyśmy ten projekt, niestety nie można go sprzedać taniej i to jest najmniejsza możliwa cena. Dlatego również ten płaszcz wypuściłam w bardzo limitowanej wersji, limitowana ilość sztuk, bo to będzie do kupienia tylko około dwudziestu pięciu do trzydziestu sztuk i to jest tak z okazji moich urodzin i więcej tego płaszcza nigdy do kupienia nie będzie. Ale dlaczego ten płaszcz tyle kosztuje, jak on powstawał i tak naprawdę z jakimi rzeczami musiałyśmy się tutaj po drodze zmagać podczas tworzenia tego płaszcza, bo to było naprawdę wiele takich nieoczekiwanych sytuacji. Ja też mogłam się sprawdzić i zobaczyć, jak to jest tak naprawdę, kiedy robimy coś takiego stuprocentowo swojego, kiedy wszystko jest wyprodukowane w Polsce, jak to się ogólnie odbywa od początku, od fazy wymyślenia do fazy końcowej, czyli do momentu, kiedy tą rzecz mogę ubrać. Także jeżeli jesteście ciekawe, jak ten płaszcz powstawał, to zapraszam Was na historię pewnego trencza oraz pod koniec filmu będzie również urodzinowa niespodzianka. I teraz tak, za górami, za lasami w październiku zeszłego roku zrodził się pomysł, żeby zrobić coś razem z em em szop. Ania się zapytała, czy chciałabym zaprojektować, stworzyć coś swojego właśnie pod jej marką i że ona wie, jak projektować, tak, ma swoją szwalnię, wie mniej więcej, jak można stworzyć jakąś taką ciekawą rzecz, no i czy ja bym nie chciała czegoś razem z nimi stworzyć. No ja sobie pomyślałam, że okej, że właściwie czemu nie. Mamy akurat pół roku czasu i może na urodziny Radzki uda się razem coś zrobić. No i zastanawiałam się, co by tutaj zrobić. Czy może spódnicę rozkloszowaną, z której tak trochę jestem znana z tego kroju spódnic, czy może na przykład koszulę, które bardzo lubię.
Ale ja oczywiście tak myślałam, myślałam i stwierdziłam, że ja bym to bym chciała zrobić trencz, że to jest takie moje marzenie. Bo trencz to jest rodzaj płaszcza, który ja bardzo lubię, mam w swojej szafie kilka trenczy, noszę je na okrągło i zawsze mówię, że trencz to jest taka część garderoby, którą każda kobieta powinna mieć w swojej szafie. Wprawdzie najlepiej zacząć od czarnego albo od beżowego, czyli od tych dwóch klasycznych kolorów trenczy, ale ja stwierdziłam, że oczywiście mój trencz będzie we wzory, no i czy można zrobić trencz. Trochę się tego obawiałam pomysłu, bo wiem, że trencz to nie jest już ani spódnica, ani koszula, to jest coś bardziej zaawansowanego i skomplikowanego, ale Ania oczywiście ambitnie powiedziała, że się skonsultuje ze szwalnią, da znać, dała mi znać po chwili, że można, że możemy szyć trencz, że to chwilę potrwa, ale że jeżeli będę chciała, to ten trencz uszyjemy. No i wtedy zaczęłyśmy zastanawiać się nad formą i ja chciałam, żeby ta forma była możliwie jak najbardziej uniwersalna, ale również taka, którą ja będę chętnie nosić. No i chciałam, żeby ten płaszcz był u góry możliwie prosty, jednorzędowy, z prostym kołnierzem, bez żadnych udziwnień, po prostu u góry zwyczajny. Potem, żeby był pasek i żeby od talii szedł w mocny klosz taki jak spódnicę, czyli żeby był połączeniem klasyki u góry, ale również lekkiego retro szaleństwa na dole. I z rysunkami i, i projektem pojechałyśmy do szwalni, która zrobiła nam konstrukcję, zrobiła nam szablony i uszyłyśmy wtedy pierwowzór, właściwie szwalnia uszyła pierwowzór z takich tkanin, z jakich chciałyśmy, żeby ten płaszcz był zrobiony, czyli z tkaniny, z bawełny, ale to jest taka grubsza bawełna, a pod spodem jest podszewka, bo tu jest czerwona podszeweczka, ale do tego dojdę. Podszewka jest poliestrowa. No i szwalnia uszyła właśnie ten pierwowzór i potem do niego było wiele poprawek, coś tam trzeba było skrócić, coś tam gdzieś zwęzić, rękawy pozwężać i tak dalej. Ale w międzyczasie również pracowałyśmy nad wzorem, a właściwie to ja pracowałam, bo ja się uparłam, że to musi być trencz we wzory, bo wzory to jestem ja i to muszą być jakieś takie moje wzory, czyli najlepiej w jakimś folkowym klimacie, ale nie chciałam, żeby to były takie typowe, oklepane folkowe kwiaty. No i pamiętam, że był już grudzień, już był ten pierwowzór e, uszyty, ale tak jak mówię, z innego próbnego materiału, cały czas wzoru nie było. No i pamiętam, że to był taki czas, kiedy wychodziły horoskopy na nowy rok dwa tysiące czternasty i gdzieś tam wpadła nam w rękę gazeta z horoskopem chińskim. No i Rudzielec mówi, patrz, teraz będzie rok drewnianego konia, będą modne em, i takie trendowe, różne naturalne rzeczy, będzie mniej plastiku, więcej naturalnych tkanin, a ja mówię, kurczę, konia, koń, folkowy konik, to jest super pomysł na wzór. I mówię, dobra, moim wzorem będzie w takim razie folkowy koń, z tym, że nie chciałam takiego konia bujanego, typowo drewnianego, folkowego, żeby nie kojarzył się z dziećmi, tylko żeby był um, typowo drewniany, ale żeby był taki trochę bardziej glamour, no, folk glamour. Teraz trochę pojechałam, ale w każdym razie zaczęliśmy pracę z grafikiem i przez około miesiąc czasu szlifowaliśmy tego konia, bo było bardzo wiele wersji. Ja tutaj raz wydłużałam ogon, raz grzywę, potem coś tam, potem go odchudzałam, potem go jeszcze chciałam, żeby był grubszy, I po prostu było sto tysięcy uwag i grafik dostawał białej gorączki, ale pewnego dnia już ten koń wyszedł taki, jaki powinien być. Mój folkowy, drewniany, ale trochę glamurowy konik. I postanowiłam, że ten płaszcz będzie czarny właśnie w białe konie. Nie sądziłam wtedy jeszcze, co mnie czeka w kolejnych miesiącach, co nas czeka właściwie z Anią, przez to moje wymyślenie tych kolorów, ale chciałam, żeby na czarnym tle były właśnie białe konie i w tym momencie, jak ten wzór wyszedł tak fajnie, to stwierdziłyśmy, że zrobimy również broszki. Poza płaszczami można kupić również broszki, broszki, koniki. Tutaj mam akurat dzisiaj konia przypiętego jako muchę, brochę i są konie czerwone i są konie czarne i konie są już w takiej typowo broszkowej cenie, bo to akurat e, mogłyśmy zrobić cenę no taką typową, czyli koniki są za dwadzieścia złotych. Także tutaj brochy, konie mm, również są. No i w tym momencie, jak już miałyśmy ten pierwowzór, wiedziałyśmy, z jakich to będzie tkanin, już był wzór, już był pomysł, to zaczęłyśmy szukać fabryki, drukarni, która nam naszą tkaninę wyprodukuje, albo na tkaninie, którą zamówimy, właśnie nadrukuje te białe konie. No i wtedy zaczęły się największe jazzy. Jazzy, które ja już myślałam w pewnym momencie, że tego płaszcza nie będzie, że ten projekt nie powstanie, bo słuchajcie, okazało się, że nie ma opcji po prostu nadrukowania jasnych, białych wzorów na czarnej, ciemnej tkaninie. Nie ma po prostu takiej opcji. Mi się to w głowie nie mieści, że w dwudziestym wieku nie ma czegoś takiego, że tego się nie da zrobić. To znaczy da się zrobić, ale to nie będzie taki efekt, jaki powinien być. No i pewnie również gdyby budżet byłby, był większy i gdyby te płaszcze mogły kosztować po kilka tysięcy, to pewnie dałoby się to zrobić. Ale ja cały czas miałam nadzieję, że ten płaszcz będzie w dobrej cenie. No także okazało się, że niestety nie da rady i kilka drukarni próbowałyśmy. To trwało gdzieś około dwóch miesięcy czasu. Co chwilę przychodziły próbki tkanin ze złymi nadrukami, z nie tymi kolorami, które trzeba i już byłyśmy naprawdę w pewnym momencie mocno zrezygnowane. I też ogólnie powiem Wam, że to się wydaje, mi się to wydawało niemożliwe. Ja mówię, Ania, jak to jest możliwe, że w dzisiejszych czasach nie można nadrukować białych koni na czarnym materiale przy dzisiejszej technologii, na czarnej tkaninie. Ale tak naprawdę zobaczcie, rozejrzyjcie się w koło na swoje rzeczy, gdzie macie jakieś nadruki i gdzie macie biały kolor w tym nadruku. Zobaczcie sobie, że tak naprawdę ten biały nie jest biały, tylko jest albo szarawy, albo bardziej beżowy. Rzadko kiedy będziecie miały rzecz we wzory, gdzie jest biel i gdzie ta biel będzie biała. I to jest właśnie dlatego, że po prostu się nie da nadrukować idealnej bieli. Ale w końcu po dwóch miesiącach poszukiwań znalazłyśmy fabrykę tkanin, która produkuje swoje tkaniny w Polsce oczywiście, polską fabrykę, która jest również um, europejskim liderem, która produkuje tkaniny na całą Europę. No i oni nam em, zaczęli produkcję właśnie naszej tkaniny, ale oczywiście też okazało się, że tego białego konia nie można nadrukować na czarnym materiale, ale z Anią, słuchajcie, zrobiłyśmy taki myk, że zrobiłyśmy negatyw, czyli na białej tkaninie nadrukowali nam po prostu czarne odbicia, gdzie widać kształt konia. I dzięki temu, dzięki temu negatywowi, dzięki temu odwróceniu kolorów mamy idealne białe konie na czarnym niby materiale, ale tak naprawdę nadruk był czarny, ale wyszło tak, że konie są idealnie białe.
Jak już tkanina była gotowa, już byłyśmy pewne po próbach, że wszystko jest ok, że jest biel i czerń, że jest super kontrast, że biel jest taka, jaka ma być, że konie wyglądają mega dobrze, to pozostał nam wybór wszelkich dodatków, czyli podszewki. I ja oczywiście chciałam, żeby podszewka była czerwona, bo uważam, że czerwona podszewka jest seksowna i też jak się, jak się idzie w tym płaszczu, jak się obraca, jak gdzieś tam ona miga, to jest bardzo, bardzo fajne, fajne wrażenie. A poza tym ja bardzo lubię połączenie kolorów bieli, czerni i czerwieni, więc no po prostu to musiała być czerwień i to jest taka ciepła, fajna, żywa czerwień. No i jeszcze zastanawiałyśmy się, czy wziąć guziki i zdecydowałyśmy się na napy, czyli po prostu nie ma żadnych tutaj guzików, żeby forma była jak najprostsza, bo tutaj i tak jest wzorowe szaleństwo, to nie ma żadnych guzików. Tutaj mankiety są zszyte, a napy mamy trzy tutaj prosto idące, po prostu bez żadnych guzików jest prosto, wszystkie tutaj, wszystko jest poukrywane i oczywiście jeszcze trencz ma kieszenie. I jak już wszystko było gotowe, ja już mam ten mój pierwszą sztukę taką, pierwszy egzemplarz od jakiegoś czasu, to zaczęłyśmy z Anią podliczenia i zobaczyłyśmy, za ile najtaniej można ten płaszcz sprzedać. No i niestety ja się chwyciłam za głowę, załamałam ręce, nawet napisałam na fejsie, że to jest po prostu niemożliwe, żeby wyprodukować coś sto procent w Polsce, bo to jest sto procent od początku do końca made in Poland, żeby to niestety było tanie. No i tutaj połowa tej ceny. Pierwszy, pierwsza rzecz, dlaczego ten płaszcz jest taki drogi, to jest to, że po prawie połowa tej ceny to są podatki. Także możemy podziękować naszemu państwu, że jeżeli chcemy wyprodukować coś legalnie, to po prostu podatki są tak ogromne, że gdyby nie podatki, to ten płaszcz mógłby kosztować prawie połowę mniej. Druga sprawa jest taka, że koszt produkcji jednej sztuki jest bardzo wysoki. A to przez to, że jest to moja własna tkanina z moim autorskim własnym wzorem. Także jeżeli chcemy coś wyprodukować, to jest takie stuprocentowo oryginalne, bo gdybym szyła ten płaszcz po prostu z dostępnej tkaniny czarnej albo we wzory, ale jakiejś takiej masowo produkowanej, no to oczywiście koszt byłby tańszy. Natomiast prawie czterysta złotych kosztuje wyprodukowanie jednej sztuki tego płaszcza i to są same koszty po prostu produkcji, przy założeniu, że mamy właśnie stuprocentowo oryginalną, niepowtarzalną moją tkaninę. Także niestety, jeżeli weźmiemy koszty produkcji i podatki, to już się robi prawie osiemset złotych i jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo myślałam, miałam do końca nadzieję, że może ten płaszcz uda się tak za około pięćset złotych y, zrobić, żeby taka była finalna cena. Natomiast niestety przez ten autorski wzór i przez te cholerne podatki się nie udało. I ym, wiem, że to jest cena zaporowa i wiem, że niestety no, on nie zawiśnie w wielu szafach, przez to właśnie ile kosztuje. No natomiast przykro mi, ale to jest minimalna cena, za jaką ja mogę ten płaszcz sprze- sprzedać, ale przez to, że ta cena jest taka wysoka, oczywiście no tak obiektywnie rzecz biorąc wysoka, to jest to seria limitowana, czyli jest do sprzedaży tylko około dwudziestu pięciu sztuk.
Do tego wszystkiego są broszki, o których mówiłam wcześniej, no i broszki są za dwadzieścia złotych, także broszki już są w super dobrej cenie. Także to już by było na tyle, jest gotowe, mam produkt, to jest mój płaszcz, to jest materiał pierwszogatunkowy. Jak już powiedziałam wcześniej, te płaszcze są do kupienia w rozmiarach S, M i L, ja mam S, to są rozmiary, oczywiście wymiary będą podane na stronie, ale to są rozmiary kobiece, to nie są żadne rozmiary takie, wiecie, młodzieżowe, to nie są młodzieżowe jakieś sieciówki, tylko to są prawdziwe rozmiary kobiece. Nie mam w rozmiarach mniejszych ani większych, bo po prostu nie można odszyć w jednej sztuce tego płaszcza, tylko trzeba odszywać go w kilku sztukach. Natomiast mam nadzieję, że ani większe dziewczyny, ani drobniejsze dziewczyny się nie obrażą, że jest on dostępny tylko w tych trzech rozmiarach. Nie było po prostu innego wyjścia. A na zakończenie, bo jak już tak się nagadałam, nachwaliłam, naopowiadałam Wam, ale powiem Wam szczerze, że ja się sama zdziwiłam, ile to jest pracy. Ja naprawdę chylę czoła przed wszystkimi projektantami, którzy szyją coś od początku do końca, którzy szyją ze swoich tkanin, z własnych wzorów, to to w ogóle już jest chapeau bas, bo to jest tyle roboty, tyle spinania się, tyle prób, tyle po prostu jakichś odrzuceń, tyle gdzieś tam kłód pod nogi, żeby powstało coś takiego super oryginalnego, a, do, a pod koniec jeszcze się człowiek załamuje ceną, bo chciałby, żeby to było w przystępnej cenie, a niestety nie da rady, że naprawdę chapeau bas, szacun wielki dla wszystkich młodych polskich projektantów i młodych marek, a dla tych, którzy szyją z własnych tkanin, to już w ogóle podwójny, totalny szacun. Ale na zakończenie, ponieważ wiem, że ten płaszcz jest no, w dosyć wysokiej cenie, to z okazji urodzin mam dla Was konkurs, w którym będziecie mogli wygrać dwa takie płaszcze. To znaczy rozdaję w tej chwili dwa płaszcze do wyboru rozmiar S, M albo L, taki jaki chcecie. A co trzeba zrobić, żeby ten płaszcz u Radzki z okazji urodzin zdobyć? A mianowicie, ponieważ ostatnio zauważyłam, że bardzo Wam się spodobał konkurs z M Unique z spódnicami, gdzie trzeba było zrobić kolaż. To był też konkurs dla mnie fajny, bo ja dostałam od Was ponad pięćset kolaży i się mogłam tak zainspirować. Zresztą ja je cały czas mam u siebie, przechowuję je i sobie do nich wracam i zaglądam, kiedy potrzebuję inspiracji. To postanowiłam, że również będę Was prosiła o przygotowanie kolażu właśnie z tym płaszczem. Z tym, że tym razem zadanie będzie utrudnione, bo płaszcz będę chciała, żebyście zrobiły w dwóch różnych stylizacjach, ale żeby te stylizacje były w jednym pliku, czyli na jednej planszy. No i teraz, co robicie? Wchodzicie w link, który jest podany, oczywiście tu na dole jest cały krótki regulamin tego konkursu, ale wchodzicie w link, który jest na dole, to jest link do M M sklepu, stamtąd pobieracie sobie na dysk płaszcz w wersji takiej, którą możecie wykorzystać właśnie do kolażu. Potem na jednej planszy robicie kolaż z dwoma stylizacjami, z dwoma różnymi stylowo stylizacjami, czyli takimi najlepiej jeszcze przeciwstawnymi, czyli na przykład na dzień, na wieczór, do biura, na sportowo, nie wiem, na randkę, na rozmowę o pracę, gdzieś tam na chodzenie po górach <laughs> albo na spędzanie czasu w mieście. Chciałabym, żeby te stylizacje były po prostu różne. No i przesyłacie ten kolaż do mnie w formacie najlepiej J P G i najlepiej do pięciu mega, żeby on nie był za ciężki. I jeszcze piszecie mi w mailu, jaki rozmiar płaszcza chcecie, czyli czy S, czy M, czy L.
I na Wasze prace czekam od dzisiaj, czyli od piętnastego, od moich radzkowych, no bo to radzkowe urodziny, do piątku dwudziestego piątego kwietnia, do końca dnia. Także konkurs trwa półtora tygodnia. E, przedłużyłam go trochę, on trwa dłużej niż tydzień, bo są święta w międzyczasie. Ja się boję, że się nie wyrobicie z tymi pracami, a nie chciałabym Was odrywać od stołu, od gdzieś tam spotkań z rodziną, żebyście siedziały nad kolażem dla mnie. Także konkurs trwa do piątku dwudziestego piątego kwietnia do końca dnia, a wyniki i zwycięskie dwie prace opublikuję pod koniec kwietnia w Inspiracjach Kwietnia. Także jestem bardzo ciekawa tutaj, co Wy z tym płaszczem wymyślicie, bo wydaje mi się, że to jest rzecz bardzo oryginalna, ale to jest rzecz stylizacyjnie również trudna. I jestem ciekawa i czekam na Wasze pomysły właśnie z tym płaszczem. Także mam nadzieję, że mój dzisiejszy strój, mój pomysł, moja taka urodzinowa niespodzianka i coś, z czym się chciałam z Wami podzielić, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Naprawdę dosyć dużą lekcję tutaj dostałam i odrobiłam, jeżeli chodzi o produkcję i przygotowywanie tego płaszcza, że wszystko Wam się podoba. Czekam na Wasze prace, życzę Wam powodzenia. No i co? Życzę sobie kolejnych przynajmniej trzech, a może dziesięciu, dwudziestu albo stu lat w polskim internecie. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!